Masaż Polarity polega na delikatnej stymulacji określonych punktów na ciele. Możemy go wykonywać w domu, możemy go wykonywać w gabinecie terapeutycznym. Można go wykonywać też poprzez ubranie. Może być samodzielną techniką, ale również możemy włączać elementy masażu do innych technik, których pracujemy, czy do technik, czy do masażu, czy do fizjoterapii, różnych innych technik manualnych, jak i również można go wykorzystywać w psychoterapii. To jest delikatny masaż, nie wymaga użycia siły. W związku z tym będzie skutecznym narzędziem i dobrym narzędziem dla tych osób, które w wyniku masażu, czy wykonując wiele masaży, wiele zabiegów fizjoterapeutycznych, są po tych spotkaniach zmęczeni i wyczerpani. Dla tych osób, które nie chcą też używać siłowych rozwiązań, a są jakieś blokady napięcia w ciele, które właśnie dzięki technikom Polarity można w łatwy sposób uwolnić. I jeżeli macie ochotę się tego nauczyć, to serdecznie Was zapraszam na szkolenie, w trakcie którego będziecie poznawać techniki równoważące i harmonizujące pracę układu nerwowego, systemu energetycznego. Poznacie też techniki, które będą podnosić odporność, jak i również proste ćwiczenia, które będą usuwać napięcia i blokady. Serdecznie zapraszam.